Halo. Cicho.
Ja jebie mi towarem, Rafon odpala peto i buch za buchem. Taka impreza, że Hugo Kopter kręci uchem.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię w sprawie butli tutaj, dwutlenek węgla. Buteleczka jest.
No, tak, słucham.
No, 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 no. Coś pan opowie o tej butli więcej?
Jeszcze raz.
Czy coś pan opowie więcej o tej butli?
Wie pan co, no butla jest, no, no sprawna jest, no tam wszystko szczelne, butla wygląda jak nowa. Ja ją kupiłem do akwarium, no ale teraz tam kupiłem mniejszą, nie, bo tu trochę pozmieniałem i kupiłem mniejszą.
Mhm.
No i ona była do akwarium, ona jest pełna, nie? Ona jest pełna, także praktycznie, no jest pełna, bo ona chodziła, nie wiem, no trzy dni, jak ją po napełnieniu to, to tyle co tamtego, no to jest butla pełna.
No rozumiem. To ona jest tak jakby nowa niby.
A legalizacja, jeszcze raz?
Pozdro normalnie ze Szczecinka solidne, no to
Jest nowa jakby.
No tak, tak, tak,
to z mokasyn.
Dobra.
legalizacja, wszystko jest, także, także tutaj jest ten, wszystko sprawne, szczelna, jak nówka, że tak powiem.
Mhm. Ja mam pytanie. No, no, no. Ja wiem, ja wiem, tylko to jest dla mnie jednorazowe. Bo ja w marcu planuję tutaj z sąsiadem pewną akcję i potrzebujemy butli, bo słyszał pan o wysadzaniu drzwi dwutlenkiem węgla, nie? Da się. Da się wysadzić. Będziemy sąsiadowi na działkę się włamywać, rozumie pan?
Ja jebie
Chcemy na działkę wjazd zrobić.
No, nie do końca, ale no to tam już nie moja sprawa, co tam.
No dokładnie.
<laughs> No.
Cena jest tutaj, widzę, dwieście złotych, tak?
Tak, tak. Tak, no mówię, no butla jest jak nóweczka, no i ten elektrozawór, wszystko też jest, także ten, ten zawór cały, nie?
A jak z transportem?
Wszystko jest.
Odbiór osobisty tylko.
Jeszcze raz?
Odbiór osobisty.
No tak, bo wie pan, jak gdzie to tam wysyłać, nie?
Ile to waży?
Kurczę, wie pan co, no w całości, no to będzie ważyło tam, nie wiem, z dwanaście kilo może.
To cały chuj. Tak naprawdę. Myślałem, że z pięćdziesiąt. To tylko do auta wziąć i odjechać, no proste, nie?
No tak, no. No pewno, że tak, no.
To co, widzimy się jutro?
A pan z daleka? Pan z daleka?
Nie, Zduńska Wola.
No, no.
Widzimy się jutro, co? Dogadamy się, co?
No nie ma problemu.
Wezmę te dwieście złotych. Pan mi tam ogarniemy, wsadzimy.
Wyrazy, jakich musisz użyć na następny telefon to smok, węgiel, grabie.
Ja mam Fiata Pandę, to się zmieści chyba, co?
Zmieści się, wie pan co, no to nie jest... <laughs> Kurczę, wie pan co, to naprawdę nie jest duże, nie?
Nie jest?
Wie pan, wielkościowo, wie pan co, ja zaraz panu zmierzę, jak to wygląda. Śmiało wejdzie, bo to nie jest, wie pan, no. Mam tutaj miarkę, ona... Prawie tutaj robiłem te ogłoszenia, to ono to tak tutaj przyniosłem. Ona z tym całym tutaj, z tym, z tym, z tym tutaj zaworem, co tutaj do, do odkręcania i jest, no to jest całe, to jest osiemdziesiąt centymetrów, no.
O, to długa trochę.
No.
To można przysiady na nią robić, taka wielka.
No, <laughs> No siedemdziesiąt osiem centymetrów dokładnie ma, no.
Rap towarem, za buchem.
Przysiad na butlę.
Od, od, od dołu na wysokość, nie?
Kopter kręci.
Na wysokość, nie?
No rozumiem. To co, weźmiemy jutro, wpieprzymy ją do Fiata, dwieście do łapy i się żegnamy, proste, co? No. A nie ma pan więcej takich rzeczy?
No, decyzja, na, de, decyzja należy do pana, no.
Ja wiem, nie no, jestem chętny. Tylko żebyśmy nie upadli z tą butlą, wie pan.
Żeby co?
Żebyśmy nie, żebyśmy kurwa nie upadli z tym, bo wy, wybuchnie jeszcze.
Nie, tam spokojnie.
To nie wybucha, jak upadnie?
Spokojnie. Nie no, wie pan co, ja tego nie rzucałem. No, <laughs> nie wiem. Trudno mi powiedzieć, ja to nie rzucałem, nie? To stało u mnie i tak. Ja zmieniłem teraz, no bo mam mniejszą taką do tego, do akwarium, nie? I, no i tą postanowiłem sprzedać, tak?
A to co, do akwarium da się bąbelki tym robić, tak?
Tak, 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 bo wie pan, ja to tam, bo ja mam paletki i one, i tym obniżam sobie P H wody, nie?
Czaję.
Tym, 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 tym dwutlenkiem węgla.
Dobra, to ja napiszę es em es a z mojego numeru, bo ten jest zakryty i pan mi odpowie w es em esie z adresem, dobra?
Tak, tak. Okej, okej.
Dobra, dzięki.
Tylko wie pan co, no jutro, no jutro po czternastej, nie? Bo ja do czternastej pracuję, nie?
Luzik, ja mam cały dzień wolny, bo ja ogólnie złodziejem jestem. Piwnicę okradam. Także dogadamy się jutro.
No. Okej.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Piwnicę okradam, złodziejem jestem, halo. Ta, jak ja złodziej. cztery tysiące sześćset łapek. Dzięki, goście. Normalnie.